Dziś porozmawiamy o tym zjawisku zwanym Stranger Things. Serial niedawno pokazał swój ostatni odcinek po 5 sezonach i ponad 10 latach sukcesu na całym świecie. A jeśli oglądasz, twoje dzieci oglądają albo tylko o tym słyszałeś? Zostań tu ze mną, bo ujawnię ci coś, co otworzy ci oczy na bardzo przebiegłą strategię wroga. Dla tych, którzy nie znają, pozwólcie, że szybko wyjaśnię, czym jest ten serial. Akcja toczy się w latach 80. w małym miasteczku o nazwie Hawkins. Historia zaczyna się od chłopców, którzy są bardzo dobrymi przyjaciółmi i spędzają cały dzień grając w grę o nazwie Dungeons and Dragons, która jest grą o potworach i czarodziejstwie. Nagle jeden z tych chłopców, Will, on znika bez śladu, a podczas gdy całe miasto go szuka, pojawia się tajemnicza dziewczyna z ogoloną głową i numerem 011 wytatuowanym na ramieniu. Ona ma moce umysłowe, potrafi poruszać przedmioty samą myślą i odnajdywać ludzi w innych światach. Serial pokazuje, że istnieje równoległy wymiar, odwrócony świat, który jest mroczną i zgniłą kopią naszej rzeczywistości, pełną potworów. To wszystko, co pokazuje serial, dzieje się dlatego, że tajne laboratorium rządowe przeprowadzało niebezpieczne eksperymenty na tej dziewczynce. No właśnie, wygląda to tylko na dziecięcą przygodę, prawda? Ale teraz chcę, żebyś bardzo uważnie mnie posłuchał. W komunikacji istnieje technika zwana hipnozą zaangażowania. To sytuacja, gdy historia jest wyjątkowo dobrze opowiedziana. Jest tak piękna do oglądania, że twój mózg wyłącza ten filtr, który oddziela to, co dobre, od tego, co złe. To znaczy wchodzisz w tak głęboki stan relaksu, że przekaz trafia bezpośrednio do twojej podświadomości. Na przykład jednym z najbardziej intrygujących elementów w serialu jest zegar wskazówkowy, który tyka 4 razy tuż przed czyjąś śmiercią. To można interpretować jako znak, że czas czuwania kończy się dla wielu osób. Wiem, że w tym momencie wielu może pomyśleć: ach, pastorze, ale to tylko fikcja, to tylko potwory, wszystko to efekty komputerowe, ale problem nigdy nie tkwił w samym potworze. Prawdziwe niebezpieczeństwo zaczyna się, gdy opuszczasz gardę, relaksujesz się i przekaz dociera do ciebie bez sprzeciwu. Dlatego właśnie serial Stranger Things działa jak narzędzie reedukacji duchowej, ponieważ podczas gdy bawi, uczy traktować okultyzm i kontakt ze światem ciemności jako coś całkowicie normalnego, a nawet heroicznego. Serial stosuje sprytną sztuczkę zwaną nostalgią. Pokazują te kolorowe ubrania z lat 80., a wielu z nas tutaj jeździło na rowerach, używało krótkofalówek, słuchało muzyki, którą lubimy. To wszystko tworzy poczucie komfortu w sercu, przyjemne uczucie tęsknoty, a kiedy czujesz tę tęsknotę, twój mózg wydziela substancję zwaną dopaminą, która daje dużo przyjemności. Gdy odczuwasz przyjemność, przestajesz pytać.
Oglądany obraz staje się idealnym scenariuszem do wywierania na ciebie wpływu. Na przykład w środku tej nostalgii wszyscy uczą się kochać postać. 11, czyli Eleven. Współczujemy jej, bo była traktowana jak królik doświadczalny, ale zobacz, co robi. Ona korzysta ze zbiorników deprywacji sensorycznej, prawdziwej metody stosowanej do wchodzenia w trans, aby przenieść swoją świadomość poza ciało i rozmawiać z istotami z innego wymiaru. Bracia, Biblia jest w tej kwestii bardzo jasna. Słowo Boże mówi w księdze Izajasza 5:20, co następuje.
Preste atenção.
Biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem. Którzy twierdzą, że to, co ciemne, jest światłem, a to, co światłem, jest ciemnością. Którzy mówią, że gorzkie jest słodkie, a słodkie jest gorzkie. Jeden, jeśli tego nie zauważyłeś, ten serial zmienia nazwy rzeczy tylko po to, żeby cię oszukać. To, co Biblia nazywa mediami, oni nazywają mocą umysłu. To, co Biblia nazywa wywoływaniem duchów, oni nazywają połączeniem wymiarowym. Jeden, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz zamieniać, kibicować temu, żeby dziecko praktykowało to, czego Bóg nienawidzi. To, co wcześniej budziło strach u chrześcijanina, teraz budzi fascynację, a fascynacja, moi bracia, jest zawsze pierwszym krokiem do zaakceptowania grzechu. Teraz omówmy tak zwany odwrócony świat z serialu. To mroczny wymiar zgnilizny i śmierci, istniejący tuż pod naszą rzeczywistością. A jeśli spojrzysz do Biblii, zobaczysz, że to miejsce ma nazwę otchłań. W Apokalipsie rozdział 9 w wersetach 1 i 2 jest napisane następująco. A piąty anioł zatrąbił i zobaczyłem gwiazdę, która spadła z nieba na ziemię. Jej została dana klucz do studni otchłani, a gdy otworzyła studnię otchłani, uniosło się stamtąd dym jak dym z wielkiego pieca i słońce oraz powietrze się zaćmiły z powodu tego dymu. Spójrzcie na to, bracia. Biblia traktuje otchłań bardzo poważnie, ale co robi serial? Przekształca tę otchłań w scenerię przygody role-playing game. Postacie wchodzą tam, wszystko eksplorują, walczą z potworami i wychodzą stamtąd, jakby były na ekstremalnym obozie wakacyjnym. Przyzwyczajasz się do przerażającego, aż w końcu nic nie czujesz. Pomyśl o dziecku, które cały dzień gra w strzelanki. Na początku przerażają je strzały, ale po tygodniu, miesiącu, widok kogoś umierającego w grze nie robi już na nim żadnego wrażenia. To właśnie serial robi ze światem duchowym. Zło nie jest już czymś do unikania, lecz czymś do eksplorowania. Ale prawda jest taka, że człowiek nie ma żadnego autorytetu, by eksplorować królestwo ciemności. Dzieje się tak, ponieważ tylko jedna osoba ma klucze śmierci i piekła, a jego imię to Jezus Chrystus. Bez niego każda próba poradzenia sobie z odwróconym światem to duchowe więzienie. Jest jeszcze jedna kwestia, na którą chcę, byś zwrócił uwagę.
Serial opiera się na prawdziwym projekcie rządu Stany Zjednoczone Ameryki MK Ultra. To był eksperyment, który naprawdę się wydarzył, w którym próbowali używać narkotyków i tortur, aby kontrolować umysły ludzi. A serial bierze ten fakt historyczny i miesza go z okultyzmem. Dlaczego oni to robią? Żeby przekonać to pokolenie, że świat duchowy to tylko inny wymiar albo częstotliwość nauki, którą człowiek może wyjaśnić i opanować. To dowodzi, że chcą odebrać powagę światu niewidzialnemu. Oni chcą, żebyś wierzył, że nie istnieje grzech, że nie istnieje demon, że istnieją tylko energie i wymiary. Ale zobaczcie, bracia, jakie to niebezpieczne. Jeśli nie wierzysz w istnienie grzechu, nie czujesz potrzeby Zbawiciela. To największy plan wroga. Sprawić, żebyś myślał, że Jezus jest niepotrzebny i że wystarczy ci tylko rozrywka w twoim umyśle, żeby pokonać swoje potwory. A teraz, bracia, zwróćcie uwagę, bo chcę powiedzieć o jednym konkretnym potworze z serialu, którego prawie nikt nie analizuje od strony duchowej. O pożeraczu umysłów z serialu. To jest gigantyczne stworzenie zrobione z cieni, które nie chce tylko zabijać, ono chce zawładnąć. Wchodzi w ludzi i zaczyna kontrolować każdą ich myśl, każdy ruch. A co najstraszniejsze, wszystkie osoby, które opęta, są połączone w jedną zbiorową świadomość. To, co czuje jeden, czują wszyscy, tracą własną wolę i stają się niewolnikami jednej złowrogiej woli. Ale pozwól, że powiem ci, co Biblia mówi na ten temat. Wróg naszych dusz zawsze pragnął kontroli nad ludzkim umysłem, a Jezus nazwał go Bogiem tego świata. On zaślepia zrozumienie ludzi. Pożeracz umysłów jest przedstawieniem tego, co dzieje się podczas opętania i wpływu zła. Wróg chce odebrać ci samodzielne myślenie, oddalając od woli Boga. To naprawdę interesujące. W dzisiejszych czasach widzimy ten kolektywny umysł działający w internecie, w mediach społecznościowych. Wszyscy myślą tak samo, wszyscy powtarzają te same frazy, wszyscy akceptują te same grzechy, a jeśli nie zgadzasz się z większością, jesteś atakowany, jesteś anulowany. Bracia, to jest pożeracz umysłów, nasza kultura. On chce, żebyś stracił swoją tożsamość w Chrystusie, żebyś stał się tylko kolejnym żołnierzem w tej armii ciemności. A kiedy serial pokazuje ludzi pożeranych od środka, ukazuje duchową rzeczywistość. Jeśli nie napełniasz umysłu Słowem Bożym, pozostajesz pusty. Biblia ostrzega, że pusty umysł to ulubione miejsce wroga. Jeden, kiedy się zorientujesz, już nie wiesz, co jest głosem Boga, a co wroga czy świata. A teraz, bracia, zobaczcie, jak złoczyńca z ostatniego sezonu, Vecna, wybiera, kogo zamierza zabić. On nie atakuje byle kogo, szuka młodych ludzi, którzy noszą w sobie traumy, sekrety, poczucie winy i wstyd. Wchodzi do umysłu człowieka przez te rany. Bracia, To lekcja działania złowrogiej opresji. Wróg nie zlekceważy. Tam, gdzie nie ma otwartych drzwi, szuka tego, co nazywamy legalnością albo luką. W liście do Efezjan 4:27 Biblia uczy, by nie dawać miejsca diabłu. Jednak bardzo często dajemy tę okazję przez urazę, której nie potrafimy wybaczyć, przez błąd, który ukrywamy głęboko w duszy. Jeden duchowy Wecna wykorzystuje tę ranę, aby wprowadzać myśli o śmierci do twojej głowy. A co mówi serial? Czym to jest? Rozwiązaniem, żeby o tym pomyśleć, według serialu jest słuchanie swojej ulubionej muzyki. Bracia, muzyka może nawet uspokoić twoje nerwy, ale nie ma mocy, żeby zamknąć portal duchowy. Tylko krew Jezusa może oczyścić ranę i zamknąć szczelinę, żeby wróg nie mógł cię już dotknąć. Jest jeszcze jedna rzecz. Serial pokazuje klub Hellfire, co oznacza klub ognia piekielnego. Przedstawiają chłopców z tego klubu jako bohaterów, podczas gdy chrześcijanie z miasta są ukazani jako fanatycy i ignoranci. To uczy młodych ludzi złości wobec Kościoła i sympatii do tego, co mroczne, ciemne. Jeden dziś stało się modne noszenie koszulek z nazwą tego klubu. Można w to uwierzyć? To, co kiedyś było niebezpieczne, teraz jest modne. Musisz więc zrozumieć, że twoja wyobraźnia jest terenem, na którym działa Duch Święty. A jeśli wypełniasz swój umysł obrazami opętań przez potwory, to zapychasz kanał, przez który Bóg do ciebie mówi? Wielu narzeka, że nie słyszy już głosu Boga, lecz spędza noce oglądając rzeczy od wroga, jak magia, czary czy wywoływanie duchów. To wszystko, bracia, Bóg zabronił w Biblii dla naszego bezpieczeństwa. Pomyślmy na przykład o królu Saulu. On oddalił się od Boga i kiedy popadł w rozpacz, zwrócił się do medium. On szukał odpowiedzi w zakazanym świecie, a duch Stranger Things to ten sam duch, co duch Saula. Idea, że to, co niewidzialne, może być konsultowane, aby dać nam moc poza Bogiem. Więc co powinieneś zrobić, jeśli zauważyłeś, że opuściłeś swoją czujność? Podejmij działanie od teraz. Po pierwsze, oczyść swoje otoczenie. Jeśli to, co oglądasz, sprawia, że się potykasz, przestań to oglądać natychmiast, poświęć swoje oczy Panu, a potem zadbaj o swoje dzieci. Nie pozwól, aby telewizja wychowywała twoją rodzinę. Naucz ich prawdziwej mocy, która pochodzi od Ducha Świętego, od Boga. Amen. Jeden na koniec, zamknij wszystkie luki. Jeśli są traumy lub grzechy, których wróg używa, by cię atakować, oddaj to u stóp krzyża. Przedstaw to Jezusowi, bo On jest jedynym, który leczy zranione serce, aby zło nie miało się już czego uchwycić. Bracia, zegar życia tyka i musimy mieć czysty umysł, by usłyszeć Boże wezwanie. Więc nie daj się zwieść, nie idź tam, gdzie idzie tłum.
Bo sam Jezus powiedział, że szeroka i przestronna brama prowadzi do zguby. Jeden wielu przez nią wchodzi. Okej, jestem pastorem Antonim Juniorem i jeśli spodobał Ci się ten film, udostępnij go. Ostrzeżmy ludzi przed duchowymi zagrożeniami tej serii. Dobrze, teraz umieszczę dwa filmy tutaj na ekranie. Wybierz jeden z nich, aby wzmocnić swoją wiarę. Niech Bóg Cię błogosławi, serdecznie pozdrawiam.